Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Tylko jedno w głowie mam: Koksu 5 gram, Odlecieć sam. Krainne zapomnienia w głowie, myśli, mam. Kiedy skończy się te sandy, już nie będę sam. Bo wiecie biały No w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam. Krajne zapomnienia w głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Ja, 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 ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam gwiazd. Jak kłoda leży, nie wierzę, co się dzieje, jak kuraz z głodu pieje. Jak wilkołak do księżyca, w głowie dziury jak ulica Przed twoją chatą rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie Zejście jest jak nie wciągacie, bracie kurwa, ryj krzywi W głowie burdel jak w TV, mnie w nie dziwi taki stan Brak towaru, w myślach ćpam Radę dam albo nie dam Wszystko kurwa z chaty sprzedam W sumie mam już przejebane Wszystko jednak jest sprzedane Ja pierdolę same długi Kinol jak u Dzień drugi bez walenia Gdzie jest wąż, biała chemia Jebane zejście tak wykańcza Jakby w chuja dziabła rańcza. Tylko jedno w głowie mam Koksu pięć gram Odlecieć sam W krainę zapomnienia w głowie myśli mam Kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam Bo wiedzie biały węgo. O, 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 Chemia party cena narty Do dilera. A nie walpy, orzesz, kurwa, chyba fiknę Jak no nic nie przyknę. Tak bardzo chcę dotykać gwiazd Ale nic z tego, bo mam zjazd Totalne, kurwa, mega zejście A marzy mi się smoka wejście Masz hajsy? Ci też zalegam? No to chuj, dziś już nie biegam Chcę mieć kopa, jak pantera W krechę nie ma, u dillera już nie na pewno Chyba śmierć rozkłada mnie. Nic nie przełknę, mam deszcze. Kurwa ma ile jeszcze? Będzie trwał ten stan, bo śnił mi się koksu, I i herygram, tak dla smaku. Chcę się wozić w Cadillac'u. Myślami poznajomych biegam, lecz każdemu coś zalegam. Odpada opcja pożyczki, bo przecinam jak nożyczki. Tylko jedno w głowie mam, Krajne zapomnienia w głowie myśli mam Kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam Bo w biały węgo Syf, jak na Discovery Chcę wystrzelić jak z givery, Chcę hery i inne bajery W nosie pustka, słychać szmery Macie numer do Gargamela uh -oh. Może u niego w kotle jest hera uh -oh. Wiem głupoty, pierdolę, ale nie ma na stole, a w kieszeni Jebana pustka Przydałaby się potka szóstka Albo chociaż jaka czwórka I bym leciał jak jaskółka Jak pszczółka Maja do ucha Śpiewałabym mi kaja To są jaja, no nie wierzę Wygięty leżę jak zdechłe zwierzę Gorączka w kurwę się nasila Pocharatany jak Dupa fakira Jak zdzira, wymiętolony Leżę kurwa roz Johnny, chciałbym posypać i na łące jak królik bykać Ale cały czas ten zjazd usycham jak wyrwany fa. Tylko jedno w głowie mam: koksu 5 gram odlecieć sam. Krainę zapomnienia w głowie myśli, mam kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam. Bo wiecie, biały węgorz!